Z tej strony ja. Dzisiaj się zajmę tematem gamblingu. Co dalej z gamblingiem? Kilka stron już zostało zamkniętych, takie jak C S G O Wild, C S G O Double, C S G O Lotto. Została tylko jedna strona, jedna ruletka, taka najlepsza na moje, według innych youtuberów też, streamerów, C S G O Strong. Wiadomo, ta strona znalazła obejście całego tego logowania się na tą stronę. Znaczy tutaj logowanie się nie zmieniło, w sensie, że wymie-, wym-, wpłata i wypłata skinów się zmieniła. Jak klikniemy w zakładkę Withdraw, to będzie nas, to przekieruje nas po prostu na stronę S K N Trades. Tutaj mamy wszystko tutaj wyjaśnione, każdy, każdy będzie wiedział, o co chodzi, co i jak. Więc tą stronę jak najbardziej polecam. Jeśli jeszcze nie grałeś na tej stronie, polecam. No, zapraszam cię, dostaniesz jedno euro, jeśli wpiszesz kod MichuPomywacz w zakładce Free Coins, więc jak najbardziej polecam tą ruletkę. Każdy już na pewno wie, o co chodzi z tym gamblingiem. Chodzi o to, że te ruletki, jackpoty zostały już usunięte ze względu na to, że ludzie się skarżyli na jakieś kradzieże, skamy i tak dalej. No i było wiele dram, no. No z powodu tego, no, że niby są skamerzy na stronach i tak dalej, ludzie tracą prawdziwe pieniądze. No dlatego Valve musiało się z tym zająć, nie? Oczywiście, jeśli by usunęła wszystkie ruletki, to by Valve na tym, nie, na tym by straciła dużo, na tych skinach. Dlatego zostały takie naj-, najlepsze ruletki, takie na przykład jak C S G O Strong. Z mojej strony to wszystko, na razie trzymajcie się, łapa fapa, nie zaszkodzi. Pod tym filmem, narka koparka.